Dzisiaj w Niedzielę Palmową na Buskim Rynku odbywa się regionalny kiermasz świąteczny Kukuryku w Cielętniku. Na kiermasz zapraszają Państwo burmistrz miasta i gminy Busko-Zdrój oraz Buskie Samorządowe Centrum Kultury. Jest ponad dwadzieścia stoisk, na których są koła gospodyń wiejskich i miejskich, stowarzyszenia, kluby, placówki szkolno-wychowawcze z terenu miasta i gminy Busko-Zdrój i nie tylko. Mogą Państwo nabyć oraz skosztować przepyszne, tradycyjne swojskie wyroby, zakupić palmy, świąteczne dekoracje, stroiki i inne ozdoby związane ze świętami wielkanocnymi. Serdecznie Państwa zapraszamy.
Dzień dobry, ja bardzo serdecznie witam na kolejnym kiermaszu w popularnie przyjętym Kukuryku w Cielętniku. Dzisiaj, jak widzimy, pogoda wspaniała, a tak również wyjątkowe święto, bo Niedziela Palmowa to jest pewne novum w organizowaniu tego naszego wspaniałego kiermaszu świątecznego. Zainteresowanie znaczne i cieszę się, że również jest około dwudziestu wystawców, więc czy ponad dwadzieścia to chyba to jest to dobra prezentacja, szczególnie i kół gospodyń wiejskich, i szczególnie gospodarstw, które prowadzą produkcję i zwierzęcą, i produkcję mleka, ale, ale przede wszystkim to, co zawsze jest tradycją, szczególnie przy tego rodzaju świętach, to wypieki ciast, ciast domowych, najsmaczniejszych, które naj, o najprzeróżniejszych smakach i to można tutaj dzisiaj zaprezentować, ale przede wszystkim skorzystać i kupić na już najbliższe zbliżające się święta wielkanocne. Mam nadzieję, że kolejny kiermasz to też dobra promocja nie tylko tutaj naszego miasta i gminy, ale promocja tych wszystkich środowisk z terenu naszych kół gospodyń, z terenu na, naszych sołectw, gdzie właśnie kultywowane są te tradycje świąteczne. Dziękuję wszystkim, którzy uczestniczyli w tym kiermaszu, no i życzę wszystkim mieszkańcom miasta i gminy spokojnych, radosnych i pomyślnych świąt Wielkiej Nocy, a w poniedziałek, jeśli pogoda dopisze, to też dużo atrakcji w laniu, nie tylko wodą. Dziękuję.
Od siedmiu lat spotykamy się na rynku, na Placu Zwycięstwa w Busku Zdroju, promując produkty lokalne, tradycyjne i te, które są y, najbardziej y, poszukiwane przez nas na wszystkie święta i świętkie, świętej Święta Wielkanocy i Bożego Narodzenia. Co roku, dwa razy do roku na rynku, w plac, na Placu Zwycięstwa odbywają się kiermasze. Dzisiaj koła gospodyń, jak również kluby, jak również prywatni przedsiębiorcy dostarczają Państwu różnego rodzaju produkty, od chleba na zakwasie do barszczu też również na zakwasie, różnego rodzaju ciasta, baranki, oczywiście smalec i oczywiście podroby, kiełbasy. To wszystko dla Państwa tylko dzisiaj w Busku Zdroju. Produkty te można nabyć oczywiście na szlaku kulinarnym Ponidzia i Powiśla, które są codziennie na telefon, niejednokrotnie w gastronomii codziennie do e, skosztowania. E, Dzisiaj Państwo możecie kupić chleby na zakwasie, barszcze, zajączki, jajka i różnego rodzaju ciasta, baby. E, No i wszystkiego najlepszego święta życzymy Państwu od burmistrza i Buskiego Samorządowego Centrum Kultury.